Ślady łap moda w służbie zwierząt. Sukienka Marty Nawrockiej na aukcji Dody. Wynik, który zasilił szczytny cel. Sukienka pies. Luty 2026 roku przyniósł nam niezwykły sojusz na szczycie. Po jednej stronie Doda, niekwestionowana królowa showbiznesu i waleczna obrończyni praw zwierząt. Po drugiej Marta Nawrocka, pierwsza dama, która swoim gestem udowodniła, że los skrzywdzonych czworonogów nie zna podziałów politycznych. Podczas głośnej aukcji Łapy i Pędzle, zorganizowanej przez Dodę i malarkę Joannę Sarapatę, pod młotek trafiła wyjątkowa kreacja prosto z szafy pałacowej. Choć licytacja tej konkretnej sukienki była trzymana w napięciu do samego końca, ostateczna kwota i cel akcji robią ogromne wrażenie. To był najbardziej wyczekiwany moment wieczoru. Czarna, elegancka sukienka od Izabeli Janachowskiej, w której Marta Nawrocka pozowała do sesji w magazynie Viva, została wystawiona jako ostatni przedmiot aukcji. Cena wywoławcza 1000 zł. Cena końcowa 1500 zł. Kontekst. Choć niszowe dzieła sztuki tego wieczoru osiągały kwoty rzędu 6000 zł, to właśnie sukienka pierwszej damy niosła ze sobą największy ładunek symboliczny i medialny, zachęcając do hojności przy innych licytacjach. Całe wydarzenie okazało się gigantycznym sukcesem finansowym. Łącznie zebrano ćwierć miliona złotych, które w całości trafią do Fundacji Szare, Burę i Łaciate. Pieniądze te zostaną przeznaczone na ratowanie zwierząt z tzw. patoschronisk, o których Doda głośno mówi od początku roku. Leczenie i rehabilitację czworonogów wyciągniętych z tragicznych warunków. Wsparcie nowych adopcji, by zwierzęta mogły znaleźć bezpieczny dom. Aukcja przyciągnęła śmietankę towarzyską i medialną. Wśród gości, którzy nie szczędzili portfeli, pojawili się m.in. Anna Korcz, Bartosz Węglarczyk czy kulinarny mistrz Mateusz Dessler, który na licytację wystawił kolację i lekcję gotowania. Można było również zdobyć książkę z autografem samej Danuty Stenki. Los zwierząt nie może nikomu pozostawać obojętny. Tylko razem możemy podarować im bezpieczeństwo, troskę i nowy początek, napisała Marta Nawrocka, dając jasny sygnał, że Pałac Prezydencki stoi murem za inicjatywą Dody. W roku 2026 widzimy nową jakość w polskim pomaganiu. Połączenie zasięgów Dody z powagą urzędu pierwszej damy sprawiło, że temat schronisk wszedł do głównego nurtu debaty publicznej. Gest Marty Nawrockiej, polegający na oddaniu sukienki od czołowej projektantki, to nie tylko wsparcie finansowe, ale przede wszystkim potężny komunikat wizerunkowy. Pomoc zwierzętom to nasza wspólna sprawa. Jak oceniasz wynik licytacji sukienki pierwszej damy? Czy uważasz, że 1,5 tysiąc złotego to adekwatna kwota? Czy może spodziewałaś się, że kreacja od Izabeli Janachowskiej osiągnie wyższą cenę?